Witajcie w czterdziestej dziewiątej części. Idziemy jednak po ten. Zobaczyć ten wax seed. Wiem, że któryś sklep to sprzedawał. O kurde, który? Chyba ta kobieta. Wiem, że ona miała chyba za dwanaście tysięcy czy coś. Ten wax seed cały. Hmm. Coś mi świta, że tak było właśnie. O! O tobie mowa.
You point.
Jest, wax seed. Dobra, biorę dwanaście tysięcy.
Here among my
Ciekawe, co to robi. Dobra, teraz wracam do, do tego gościa. Zasadzimy to ziarenko. Ciekawe, co ono powiększa. To jest kuźwa, nie pamiętam, gdzie on był dokładnie. Wiem, że nade mną. Tylko kurde, tu albo tu. Dobra, idziemy. No. Czemu ty się... No. A nie, nie, nie. Ech, to musimy tak naokoło się bujać. Hihi, dwóch naraz. A, a. Tak, to było tu. Z wami już na szczęście nie muszę walczyć. Nie, to nie było tu. To było wyżej, kurde. Aj. Marcin, nie śpiesz się, bo zaraz kuźwa zginiesz. Tak, to było tu. Tak.
From every seed, a sister of wax shall sprout. Call upon them all to have mercy.
Jezu, nie, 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 nie. No i co? Zasiałem ziarenko i dupa. Au. Muszę się nadzieć na wszystko, naprawdę?
Ale bym sobie wskoczył na jego ten. Ogień. To byłem? Byłem. Znaczy... Nie, czekaj. Bitch. Aha, nie zdążył. Drugi raz. A tu teleport jeszcze jest, patrz, nie wiedziałem. No. Hi, hi. Dobra. A tam był jeszcze podobno jakiś skarb. Gdzieś tu. O, fuck, znowu będę musiał ich wykończyć. Gdzie to było? Tu gdzieś chyba. No. Pierdziele, naprawdę zginąłem? Ekstra. Hmm. To ciekawe. Nie wiem, czy tego grubasa najpierw pokonać, tego księdza. A te aniołki się głupio wskakuje. No patrz. Dobra, pokonamy go. Najpierw. Pierdziele, prawie zginąłem. Wiecie co, ja sobie wezmę inną magię, bo on jest kompletnie odporny na ten. Kurde, prawie zginąłem, nie? Grubego ciula. Znowu prawie zginąłem. O, szlak. Dobra, powoli. Jest. Nie, przeciwnicy będą. Na bank będą przeciwnicy. No, fuck.
Nie, tylko nie ty. To jakoś łatwo poszło nawet. Marcin, nie śpiesz się, nie śpiesz się, nie śpiesz się. Nie bądź głupi się, nie śpiesz. Powolutku. Nie chcę brać tej maczugi, znaczy maczugi tego, tego Benedicto, bo wtedy stracę całe pioruny nagromadzone w tym w mieczykach. Coś jeszcze? Ekstra. Fuck. Ekstra. Pierdzielony gruby ciul. Dobra. Bujaj się. O matko. O! Buteleczka. Kuźwa stary. Dobra, mam buteleczkę. E, to możemy iść po... Co robię? To i to. Dobra, możemy się wracać do tego shrine'u. O fuck, was szlak. Skąd ten skrót prowadzi po prawej stronie? Stąd pewnie. A, on pewnie będzie po bossie, po bossie, znając życie. Dobra, nieważne. Ech, wreszcie, shrine. Mamy buteleczkę. I tutaj coś jeszcze było, pamiętam, więc idziemy jeszcze tam zobaczyć. Czekaj, to odblokowałem już poniżej? Tak, to możemy już skasować z mapy. To. A coś jest nad nami. Czy z prawej strony? Kurde, nie pamiętam nigdy.
Rich. Makromatroton. Znowu ten ciul gruby. No jakim cudem? Co, brzuchem mnie walną? Taka jest czasami tak nieuczciwa. Albo ja się po prostu za bardzo śpieszę. <clears throat> Oj, coś mamy. Jej. Pięć tysięcy? O stary. O stary. No to też możemy już. Pyk. Mm, tu coś jeszcze było. Ale coś czuję, że dzisiaj do bossa nie pójdziemy. Tak coś mi się wydaje. <clears throat> Kurde. Ui. Dobra. Ale spadłem. O, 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 dzień dobry. Jest. Hi, hi, hi. Zawsze działa. Kiedyś się męczyłem, myślałem, jak to kurde ten. I kurwo. No dobrze, teraz tutaj możemy dojść. Zajebiście. Jej, jej. Dobra. Hopsa, hopsa i hopsa. Wax drugie. Ekstra. Dobra, to możemy też już odblokować ten pyknąć. Hmm. Czekaj. Dobra. Mamy drugie nasionko. Yy, nasionko. Nie, muszę cię zabić, bo cię kuźwa nie znoszę. Dobra, lecimy na górę. O Jezu, znowu przed nich się przebijać. Marcin, nie śpiesz się, nie śpiesz się, durniu. Hop i hop. Dobra, jesteśmy na miejscu. Zużyłem, zużyłem, nie wiem po co. Dobra, lecimy do pani z butelkami. Gdzie ona była? Tu, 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 tu. Po prawej stronie chyba. Nie, to była ta.
Ty, gdzie ona była? Ale skoro już tu jesteśmy... Dobra, już wiem, gdzie ona była. Ona była na początku gry. Znaczy prawie na początku gry. A się bujniemy tutaj na górę, bo tu coś było. I tam chyba były te świecidełka. O, właśnie. Te cherubinki. Fuck. Ale bez sensu, że one nie pojawiają się, gdy jestem koło nich, tylko że... Tylko wtedy, gdy jestem, nie wiem, skaczę z jednego na drugiego. Tu coś jeszcze mamy. Wax seed kolejny, to już mamy trzy. Elegancie. Mm. Dobra. Mm. Dajcie mnie Shrine'a. I lecimy do pani z butelkami, która była... była, była tu. Znaczy na prawo od tego. Nie, coś czuję, że nie pójdziemy się do bossa. Idziemy do pani z butelkami. I potem do tego gościa z tym. To trzeba mu dać wax seed. Bo mamy już, mamy już dwa. A nie lubię do tego gościa wychodzić od buteleczek. Bo ona kuźwa sobie skórę zdziera. Super. Otóż to. Nie wiem, po co ja to robię. Ale nie będzie.
Now I shall
Jej!
bring me more. I shall wait for thee.
A, bo nie mam tych, dobra.
Bring me chalice.
Dobra, żegnam. Creepy, kurde, dziewczynko. A czekaj. Bo miałem taką magię dziwną. Nie, myślałem, że ten dzwon otworzy mi drzwi, ale się pomyliłem. Dobra, gdzie jeszcze miałem zajść? A, tu jest nade mną były jeszcze chyba te cherubinki. Tak jest.
<gasps> Tak, już wiem, o co chodzi. Czy nie? Tak. Jest! Zdążyłem, kuźwa, zdążyłem. Taranto to my sister. Co to jest? Nowa magia. Uuu. Bierzemy. No i dobra, co jeszcze miałem sprawdzić? A, ten y, wosk. Wosk. Woskowinę. Dobra. Hmm, hmm, hmm. Mamy dwa ziarenka, więc... Więc, więc, więc... Może coś wyrośnie z tych ziarenek w końcu. Gdzie to było? Nad teleportem, dobra. No, zobaczymy ten wosk i, spad i kończymy na, na dzisiaj. Dobra, z tobą nie rozmawiamy, wybacz. Z tobą nie walczymy, wybacz. No! To jest kuźwa nieuczciwe. No! Pierdziele, nie. Dwa pierdoły mnie zabiły prawie. Dwa pierdoły, dwie pierdoły. Dobra, gdzie to było? Tu czy nie tu? Nie, wyżej. Chyba. Tak? Tak. O, już jedna jest.
From every call upon them.
Wejdziemy i wrócimy. Są już dwie. E, fu, to jest kurwa obrzydliwe.
From every call upon.
Trzy. Nic nie dostałem nawet, ale durne. Nie widziałem go nawet. Dobra, au. Au. Dobra, spadamy chyba już stąd. Gdzie jeszcze były te takie durnoty? Znaczy te cherubinki. Nie, tutaj były te anioły. Tu. Dobra. <gasps> Fuck. Zapomniałem o nim. Cześć. Jeszcze chwilę poczekasz.
Stand up. Ach, dobra. Kończymy tutaj część, część czterdziestą dziewiątą. pięćdziesiątej. Może pójdziemy do bossa. Może. Bo jeszcze chciałem sprawdzić to tutaj. To są jakieś dwa skarby jeszcze do zebrania. I tu coś jeszcze jest. Czy może robić to poza nagrywaniem? Nie wiem. Co ja w ogóle pozbierałem? A, ten czar chciałem zobaczyć. O kuźwa. Tylko to? Ale za to mogę teraz użyć tego trzy razy. Dobra, to kończymy część czterdziestą dziewiątą. Jak zwykle dziękuję bardzo za oglądanie. I... I co? I na razie.